Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Często jesteśmy w górach, albo jak jesteśmy w górach, to szukamy takiego wzniesienia, skąd by były rozległe widoki. I kiedy wyjdziemy na taki szczyt, nie da się ogarnąć jednym razem, jednym spojrzeniem wszystkiego, co jest wokoło, tylko musimy raz popatrzeć w prawo, w lewo, na wschód, na zachód. Może gdzieś jest coś bardzo ciekawego, to robimy zbliżenie, bierzemy lornetkę, żeby się lepiej przypatrzeć i wtedy dopiero wracamy bardzo ubogaceni z takiej wycieczki. Podobnie, kiedy czytamy opracowanie księdza Edwarda, to właśnie tak za każdym razem, tak jakbyśmy z szczytu góry patrzyli, coraz to nowe szczegóły, coraz to nowe przeżycia wewnętrzne, duchowe, które odkrywa u Stefanii Łąckiej, bo o niej pisze w tym swoim zbiorku i przez to także ubogaca nas tym swoim przemyśleniem, tym spostrzeżeniem tych wewnętrznych, duchowych przeżyć. Dziękujemy bardzo, że ksiądz Edziu jest tutaj z nami i chce się tymi przemyśleniami podzielić. Bardzo prosimy o dalszy ciąg lektury.
23. Pamiętam spojrzenie dziecinne, pełne radości i szczęścia, a dziś za obozowym drutem jestem, Jezu, jak Ty w więzieniu, samotna i pełna goryczy. Lecz ufnie serce podnoszę ku górze, wszak w ręku Twoim, Panie, jest wszystko. I moja przeszłość, i przyszłość, i kochane studia. Co ze mną będzie, Ty raczysz sam wiedzieć. Przeto, miłosierny Jezu, popatrz na moje dziecinne serce, które Ci w gręboszowskim kościele oddałam, gdy przed ołtarzem mej Matki Niebieskiej klęczałam i wszystko, co miałam, Ci oddałam. Dziś trudno tu za drutem kolczastym żyć, gdzie pies i esesman nas pilnują, a Ty, Jezu, patrzysz na to wszystko, ulituj się w swym miłosierdziu, odpuść nam, Polakom, grzechów. Ślubu praojców dotrzymać chcemy i wypełnić, co niegdyś Bogu pradziadowie nasi obiecali. Płacze dziś ojciec i matka, płacze cała Polska. Dzieci nie ma kto utulić i pocieszać. Młodzież staje do boju, o szlachetna Polsko, gdzie jest twoje męstwo? Módl się i walcz, padnij na kolana i przepraszaj za grzechy. Proś Boga, by wnet przyszło zwycięstwo.
24. Nie ma tu krzyża, a tak bardzo nam go potrzeba. Wszak polska ziemia jest usłana krzyżami, więc robimy je sobie z chleba. Odrobinę mieszaniny ze śliną, własnymi rękami robimy krzyż, aby być bliżej Jezusa i z Nim cierpieć, by kochać, choć to tu najtrudniejsze, wszak wróg panuje nad nami. Mała szansa na życie, jedynie śmierć nas czeka. O śmierci tragiczna, o śmierci grozo, któż się nie lęka i trwoży, ale przed odrobiną chleba w kształcie krzyża mówię, bądź wola Boża. Jeśli iść nam trzeba krzyżową drogą do nieba, niech nowe ludu plemię dozna miłości i odrodzi się do uwielbienia ukrzyżowanej miłości. Przytul więc, Jezu, i mnie do swego boku, podaj rękę jak świętemu Franciszkowi, wyryj na mej duszy znaki męki Twojej. Abym mogła cierpieć za tych, którym obca jest miłość Twoja i sprawa, by tu w obozie jeden drugiego brzemiona nosił. 25. Czarna dłoń, czy to możliwe, że są pośród nas dłonie szatana? Nie wierzę, ale życie co innego mówi. Tu w obozie przekonałam się o sile mocy zła, a także o wielkości i pięknie ludzkich serc. Każdy służy swojemu Panu. Problem ten, kto jest tym Panem. Wiara to fundament życia, jest filarem sięgającym nieba, a niewiara prowadzi do czeluści piekła. Lecz dla wielu doczesność wystarczy, więc dla tej chwili poświęcają wszystko. A jakże jest głupi leniwego serca, kto dla zdobycia dóbr ziemskich oddaje duszę na zgubę, szukając usprawiedliwienia swojego postępowania, lecz nie da się zagłuszyć sumienia. Ono jest jak słońce, jak latarnia morska, jest światłem w tunelu, sędzią każdej chwili, a jednak dłoń czarna jest. Obok mnie to konfident, zdrajca, szyderca, to ktoś, kogo znam, z kim przebywam, komu pomagam, z którym dzielę życie. Czarna dłoń to zarazem poranione serce, sprzedane, by być kimś, a zarazem niczym. Zdrajca jest zawsze zdrajcą, konfident bandytą, nie szanującym swojej godności, narażającym kogoś na śmierć. Czarna dłoń, jak promień słońca, przesuwa się każdego dnia po blokach śmierci. Brat brata wydaje na śmierć. Tragedia duszy.
Czarna owca na bloku to przecież nieustanny strach, dlatego wciąż modlę się za czarne dłonie, zagubione ludzkie serca. Zbieram je na wieczorny apel i przedstawiam Matce Bożej. O święta Madonno z Jasnej Góry i Ostrej Bramy, Matko Miłosierdzia, ratuj i wspomagaj nas każdy czas, a kiedy przyjdzie komuś z nas żegnać ten świat, przyjmij nas i prowadź do niebios bramy. 25. Pamiętam oblicze Jezusa z chusty świętej Weroniki, te cudowne, wielkie stacje drogi krzyżowej w parafii. Pamiętam, przesuwam je w pamięci i paciorkach różańca, bo mi pomagają pokonywać cierpienia i nieść krzyż. Zapytał mnie ktoś tu w obozie, jak żyć w tym piekle i przetrwać. W pierwszej chwili nie wiedziałam, co powiedzieć. Spojrzałam na twarz, była szlachetna, więc pomyślałem, tej osobie jest tu ciężko. Nie pogodzi się z losem, zginie. Tak też niebawem się stało. Zobaczyłam ją na drutach obozu. Dlaczego? Zadawałam sobie pytanie. Boże, dlaczego? Wołam do niebios bram. W czasie pracy obozowej zauważyłam wielkie mrowisko. Pomyślałam, takie małe istoty, a taki wielki pałac. To znaczy jedność w myśleniu i działaniu. Modliłam się wraz z innymi za tę osobę, ale życia już nikt jej nie wróci. Odtąd starałam się jak najwięcej rozmawiać z ludźmi, bo słowo może zabić, ale też uratować życie. Gdy ktoś traci kontakt z bliskimi, znak, coś się w jego sercu dzieje. A jeśli ci nie powie, ty powinieneś wydobyć z niego gorycz. Czy zawsze się to uda? Klęski i upadki są, ale najgorzej jest nic nie robić. Świętym nie zostaje się przez fakt przyjścia na świat, ale zaparcie samego siebie i podążanie drogą krzyża. 27. Tu w obozie demony triumfują. Nie widać, by miało się coś zmienić. Strach i rozpacz ogarnia, jak ludzie nie wracają na prycze. Kto kolejny nie wróci? Któż to przewidzi? Więc używam modlitwy za uśmierzenie złych mocy. Na pryczy leżąc, szeptam modlitwy za tych, co tej nocy odejdą, aby żal wzbudzili, winowajcom przebaczyli, dłużnikom darowali. Potrzebuję kogoś do pomocy, ale każdy się boi, by nie wpadł, więc proszę Jezusa o pomoc. I doświadczyłam kiedyś czegoś niezwykłego. W czasie, gdy wszyscy spali, wydaje mi się, że ktoś przechodzi przez naszą salę. Zbliża się do mnie, pochyla, przytula do mnie i odchodzi. Zapytałem, kto jesteś i czego żądasz? Uśmiechnął się i powiedział, dziękuję Ci, Stefciu, odchodzę na drugi świat.
Proś Boga o miłosierdzie dla mnie. Rano, gdy wstałam, dowiedziałam się, że ktoś bliski zmarł tej nocy. Przypomniałam sobie, tak, on tej nocy przed śmiercią mnie odwiedził, dlatego po tym wydarzeniu razem z więźniarkami modlimy się za zmarłego. Co więcej, urządzamy dla niego pogrzeb, tak jak to jest możliwe w obozie, bo przecież każdy odejść musi, a umierający najbardziej pragnie miłosierdzia Bożego. 28. Święty Michale, wspomagaj nas w walce. Święty Michale, pomagaj Polakom. Święty Michale, otocz opieką Polskę. Święty Michale, szeptam pełna niepokoju o dziś i jutro swoje i Polski. Święty Michale, pomóż mi być aniołem dobroci. Święty Michale, rozerwij pęta niewoli i kajdan. Modlę się, a czasem przyłączają się i inni, jak przetrwać i nie poddać się. Dzięki Ci, Panie, za życie, ale wolność nam daj. Słyszę to wołanie na ustach więźniarek. Wtedy wzywam pomocy. W imię Jezusa rozkazuję wam, złe duchy, idźcie precz. Zwycięża Jezus, Syn Boży. Przez bolesną mękę wybaw nas, Jezu. Zapada cisza, noc daje nadzieję, że jutro będzie lepiej, ale ktoś mówi, ale kiedy się to skończy? Tego nikt z nas nie wie. Więc szeptam cicho, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. 29. Kiedyś przyjdzie taki dzień, jak ten pierwszej Komunii Świętej. Chyba już nigdy nikt z nas nie doczeka, pomyślałam. Takie miałam marzenia i plany. I w jednej chwili wszystko się rozwaliło. Co tu robić? Głową muru nie przebiję. Chciałam kiedyś być Łucją, Bernadetą, a oto dziś jestem więźniarką zwaną Schreiberką. Dlaczego? Kto to wie, ale widocznie tu jestem potrzebna. Więc jak Łucja rozmawiam z Matką Bożą, prosząc o łaski dla nas więźniarek. A gdy trzeba komuś napiszę list, podzielę się chlebem, mówię sobie, ja jakoś przetrwam. A wtedy czuję, jakby sam Jezus mnie przytulał, brał w ramiona i szeptał do ucha: Stefciu, jesteś mi tu potrzebna. Przytula mnie do swego serca, a ja czuję bicie Jego serca. O jak słodko jest być przy sercu Jezusa. Tak bardzo bym chciała na zawsze już. Ale ty też, bracie i siostro.
30. Może ktoś zapyta, co w obozie przywraca równowagę ducha? Wiele może być odpowiedzi, albowiem różne mają upodobania ludzie, ale poszukiwaną przez ludzi jest Biblia. Gdy zło zda się triumfować, wielu szuka wyjaśnienia i ulgi. Właśnie znajduje ją czytając Biblię. Ktoś wydzierał kartki z Biblii, aż natrafił na miejsce, gdzie jest napisane: ja jestem dobrym pasterzem. Coś go tknęło, zatrzymał się. Odtąd rozmyślał, jak zmienić piekło obozu w swój raj. Zapyta ktoś, czy obóz może być rajem. Tak, odpowiem, bo wszystko zależy od punktu spojrzenia. Jednym marzy się władza i kariera, ale są i tacy, którzy stają się żertwą ofiarną dla ratowania ludzi i świata. Może mnie ktoś zapyta, a ty, Stefciu, co uczyniłaś? Odpowiem, by ktoś nie musiał wiele trudzić. Tutaj w obozie pragnę siać miłość i miłosierdzie, a życie moje jest żertwą ofiarną dla Polski i narodu, jako ofiara zadośćuczynienia za odrzucenie przesłań, jakie Bóg kierował do ludzi XX wieku. 31. Kartkę z dzieciątkiem Jezus ktoś mi kiedyś na święta przysłał. Powracam do tamtych świąt na wolności, bo tu w obozie nie ma możliwości, by się radować. Jeśli ktoś wspomina święta, to zazwyczaj płacze. Żal duszę ściska, ale cóż, i tu trzeba uczyć się żyć, więc staram się organizować czas wspomnień. Śpiewamy kolędy i składamy sobie życzenia. W ciszy swojego wnętrza modlę się o wiarę i dar miłości Boga, o miłość w rodzinach, o łaskę przyjęcia woli Bożej, o pokój dla świata i wolność dla Polski, o pokój ducha dla umierających, o pociechę dla płaczących, o koniec wojny i cierpienia niewinnych ludzi, o błogosławieństwo Bożej Dzieciny i wielu innych intencjach. 32. Rezurekcyjne biją dzwony, a my w obozie. Ile tu już lat, nie chce się liczyć. Jak liczyć, skoro nie ma końca zagłady? Czasem ktoś przyniesie jakąś wiadomość z kraju o swoich najbliższych i o tym, co się dzieje. Chciałoby się być na wolności, ale nie ma szans na legalne wyjście. Niektórym udaje się uciec, ale po ucieczce są najgorsze egzekucje. Lecz wielu nie zważa na to, chce Chcę ratować swoje życie. O Boże Święty, Boże jedyny, jak tu żyć w tym piekle? Poślij Michała Archanioła, aby zakończył dramat ludzi i wojna się skończyła. Boże, nie patrz na naszą niegodziwość, ale zważ na miłosierdzie swoje. Jezu, do krzyża przybity, pomnij na swe rany, dla swej bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas. Serce mi drży, gdy widzę rozpacz w oczach więźniarek, lecz nic nie może przełamać ich rozpaczy. Wołam przeto do nieba i proszę o litość, śpiew w duszy, Boże w dobroci, o łaskę litości proszę, lecz nadejść nie może, przeto i ja nie ustępuję. I wołać będę do mej Matówny Niebieskiej, przez Twoje cierpienie łzy wylane, niech Bóg okaże nam zmiłowanie. Jest już wiosna i wszystko budzi się do życia, a tu status quo w obozie. Śmierć to jedyne wyjście, chyba że cud. O święci patronowie polscy, proście Boga za nami. Boże, dla bolesnej męki Jezusa okaż nam miłosierdzie. Powtarza te słowa wiele więźniarek, a ja znaczę ich dzień znakiem krzyża, bo w nim widzę męstwo i zwycięstwo. Tej nocy widziałam Jezusa zmartwychwstałego. Pełen potęgi i chwały blasku światła opuszcza grób. Aniołowie śpiewają chwała i cześć i uwielbienie Jezusowi. Upadłam na kolana, On zbliżył się do mnie i rzekł mi: Stefciu, przynoszę Ci radosną nowinę. Ja jestem zmartwychwstanie i życie. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Ale ja umieram, Jezu, krzyknęłam. Ja już nie mogę, mówię powoli. A Jezus przytula mnie do siebie, mówiąc: nie lękaj się, ja jestem z Tobą. Obóz przetrwasz, bo potrzebuję Cię tutaj. Po wojnie, która niebawem się skończy, zabiorę Cię do siebie. Jezu, ale czy ja jestem godna? Ja przecież nic wielkiego nie uczyniłam. Stefciu, błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Upadłam na kolana. Jezu, ja chcę żyć i kochać. Mam swoje plany życiowe. Stefciu, człowiek żyje na ziemi, aby kochać, a ty tu w obozie dajesz dowody niezwykłej miłości. Dzielisz chleb, karmisz, pocieszasz, ratujesz innych. Ile to dzieł miłości pełnisz, nawet moi słudzy tego nie czynią. O Jezu, miłości moja, kocham Cię, niech będzie wola Twoja. Ucałowałam rękę Jezusa. On przytulił mnie do siebie. A oto orszak anielski śpiewa, oto król, władca, wódz. Jego jest władza i panowanie, Jemu chwała i cześć. Słuchałam tego śpiewu z przejęciem, a z oczu ciekły mi łzy. A oto jeden z aniołów, którzy stali w pobliżu Jezusa, zbliżył się do mnie i zbierał moje łzy. Ciekawa byłam, co z nimi zrobi.
A Jezus rzekł mu, rzuć na nieboskłon, aby <laughs> zajaśniały jako perły na niebie, że największym darem dla nieba są łzy miłości i żal. Dlatego odtąd na niebie pojawiają się niezwykłe ciała, które świecą i spalają się na niebie, a są widoczne w święto zmartwychwstania. Stefciu, patrz w niebo, jak świeci, policz te światła miłości. Jest ich niepojęta ilość, bo nieskończone jest moje miłosierdzie. Dziś wielu grzeszników doznaje mojej miłości i szczęścia na wieki.
33.
33. Dziś puka strach. Ktoś puka, strach. Nie, tu nikt nie puka, bo Panem życia i śmierci jest esesman. Kto mu się nie spodoba, strzela. Dla niego człowiek to sztuka do odstrzału. Jeden mniej czy więcej. I jest nas tutaj bardzo dużo, że jeden mniej czy więcej, 10 mniej, to nic nie znaczy. O Boże, jakie to straszne piekło. Człowiek to numer, liczba na pasiaku i ręce. Rzeczywistość obozowa jest trudna, a jeszcze trudniejsza jest rozpacz człowieka. Boże, co począć? Jezu, pukam do Twych drzwi, ale nikt nie otwiera. Wołam i krzyczę, prosząc o ratunek. Nikt nie odpowiada. Zamknęło się niebo na nasze wołanie. Czyśmy tu skazani na zagładę? Gdy rozpacz ogarnie więźniarki, trudno jest o słowo nadziei. A jednak są chwile, kiedy jestem zupełnie spokojna, jakby ktoś nawiedzał mnie i mówił ze mną. Czuję w sobie żar miłości i dlatego idę do więźniarek. Moje odwiedziny przynoszą mi ulgę. Stefciu, mówią, ty się niczego nie boisz, ale my mamy wiele do stracenia. Mamy rodziny, tak bardzo chcemy żyć. Kiedyś wylewałam łzy przy śmierci jednej z więźniarek. Była to szlachetna dusza, ale tak wyczerpana fizycznie, że moja pomoc na nic się już nie zdała. Więc mówię do Jezusa, zabierz mnie, a daj nadzieję tym, co proszą o życie. A wtedy jeszcze tej samej nocy ujrzałam we śnie Jezusa. Ubrany w czerwone odzienie przyszedł do mnie w blasku światła. Objął mnie, przytulił do swego serca i rzekł: Stefciu, miłość nie zna granic, a ponieważ ty wszystko czynisz z miłości do mnie, dlatego od tej pory możesz pukać do mego serca, a otworzę ci je, patrz na moje serce. Zobaczyłam je pełne krwi w wielkim blasku i usłyszałam słowa.
To serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian otrzymuje tyle niewdzięczności. Ale nie martw się, Stefciu, mówił Jezus, twoje serce jest moim sercem. I wyjął moje serce i włożył do swojego serca. Rzekł mi, szukam takich serc jak ty. Ludzie oddają się sprawom świata, dlatego przyszła wojna. Wkrótce się skończy, ale pokój nie nastanie na długo, bo ludzie znów zapomną o dekalogu, przykazaniach. Dlatego czeka ich ponowna sprawiedliwość. Jezu, nie karz nas według swej sprawiedliwości, ale postąp z nami według swego miłosierdzia, rzekła. Uśmiechnął się Jezus do mnie i rzekł: Stefciu, ty byś chciała wszystkich do nieba wprowadzić, ale dostanie się tam tylko ten, komu Ojciec przygotował miejsce. Stefciu, czyń, co w twej mocy, tu w obozie, a ja nagrodzę cię szczęściem na wieki. To była radosna chwila dla mnie. Takiej nocy nigdy nie przeżyłam. Rano nad swoim biurkiem Stefcia skreśliła nad swoim słowem, nad swoim miejscem słowo miłość, by wszyscy uprzytomnili sobie, że wszystko przemija, a liczy się tylko miłość.
Masz jeszcze siłę?
No przecież to coś to tam wytrzymał.
<laughs> No.
34. Rozmyślam prawie każdego dnia, jak mogło dojść do tej straszliwej wojny. Przecież ludzie wiedzieli o tym, co się wydarzy. Orędzia z Fatimy i inne objawienia wzywały do pokuty, a jednak ludzkość kroczyła swoją drogą. Czas goi rany, leczy, daje szansę, lecz czy dla nas jest jakaś nadzieja? Nadzieja umiera ostatnia. Pamiętam te słowa powtarzane przez księdza Józefa Paciorka. Tu przywołam słowa Jezusa. Nie bójcie się tych, co zabijają ciało. Nie lękajcie się, ale gdy śmierć na każdym kroku idzie za tobą, to każdy myśli o sobie. Świat, który tworzymy, jest bez wartości. Kto to piekło zamieni w gruzy i wyzwoli nas uwięzionych? Pytanie bez odpowiedzi. My tu w obozie myślimy, jak przeżyć dzień, a nadzieja nasza skierowana jest ku górze. Tylko z nieba może przyjść nowa strategia, więc proszę anioła, by mi dał skrzydła, by mogła pozbierać ludzkie nieszczęścia i smutki, łzy żalu i chęć pokuty i rzucić je na firmament niebieski. Zamienić światełka świecące, by cały świat wylał łzy żalu i podjął pokutę za tych, co swawolnie żyją, za tych, co z niczym się nie liczą, za tych, co piekło wojnę zrodzili. Święty Aniele stróżu mój, zjednocz i połącz nasze łzy i żale, a miłującym otwórz serce, by nam pomogli tworzyć wspólnotę wołającą o miłosierdzie. Czy to możliwe? Dla Boga nie ma nic niemożliwego. Pamiętam te słowa Biblii. Więc proszę więźniarki o pomoc we wspólnym wołaniu o ratunek dla świata i dla nas. I oto pewnej nocy miałam sen. W ogromnej otchłani pozbierał anioł grzeszników i ich zamknął. A ci jeszcze bardziej bluźnili, wołając wolność i demokracja. Musiał otworzyć wrota i ich wypuścić. A teraz zamknął dobrych ludzi w tej samej otchłani. I widziałam, jak i ci bluźnili, i uniesiony gniewem Michał Archanioł wstąpił do otchłani. Pozbierał niespokojnych i skierował do piekła. Tak zginęli jedni i drudzy. Zapytałam anioła, dlaczego? Bo jedni drugich brzemiona macie nosić. Jedno jest przykazanie miłości, a wyście o nim zapomnieli. Oto dlatego tak wiele dusz cierpi. Innej nocy widziałam we śnie anioła, który był w pobliżu dzieci, przechodzących przez kładkę. Jedno z nich padło do wody, a on je nie ratował. Zginęło w nurtach wody. Zapytałam go, dlaczego, a on mi odpowiedział, aby jego ojciec się nawrócił. Jak to możliwe? Krzyknęła. Cóż dziecko winne, że ma ojca łajdaka? A on mi rzekł, to dziecko stało się żertwą ofiarną dla jego nawrócenia. Był tak zatwardziały, że nie pomagały inne sposoby. Innym razem widziałam anioła, który siedział przed kościołem smutny i płakał. Zapytałam go, dlaczego? On odpowiedział, bo ludzie nie myślą o Bogu, tylko jak robić interesy. Co ich może zmienić? Zapytałam, a on mi rzekł, widzisz, Stefciu, wojna połączy ludzie i ukaże ich znikomość rzeczy. Wielu z nich zrozumie, że wszystko jest pyłkiem na wietrze, a liczy się tylko miłość. 35. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce z mocami piekła. Zachowaj od wszelkiego zła. Jest go tutaj sporo na każdym kroku, lecz ani ja, ani więźniarki nie jesteśmy w stanie zniszczyć to zło i zaprowadzić uczciwość. Prawo i sprawiedliwość, czy istnieje jedynie wirtualnie? Bo trudno mówić o prawach człowieka. Czy świat się nami interesuje, czy wie o obozach zagłady? Zapewne przemyka oczy na poczynania zbrodniarzy. Choć grypsy idą od nas w świat, władcy zajęci są sobą. Każdy kręci własny interes. Od słów do czynów daleka droga, ale też i bliska. Ktoś nas wyrwie ze szponów oprawców?
Tylko Bóg może zniweczyć to miejsce zagłady. Dlatego wielu mnie pyta, a co Bóg na nasze cierpienie i śmierć? Trudno jest być uczciwym, jeszcze trudniej sprawiedliwym. No. A najbardziej rozdawać chleb, gdy go brak. Dlatego mówię, święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. O święta Dziewico Maryjo, ratuj nas. Gdyby Bóg był dla nas, do naszych usług, gdyby nasze ścieżki były Jego drogami, lecz cóż musimy mówić, bądź wola Twoja. Pytają mnie więźniarki, Stefciu, gdzie idą nasze modlitwy? Czy kiedyś nas Bóg wysłucha? Mówię mi, skoro Bóg troszczy się o ptaki niebieskie, lilie wodne przyodziewa, czyż nie pamięta o swych dzieciach? Skoro Jezus umarł na krzyżu, odtąd krzyżowa staje się nasza droga. I kto chce iść za mną, niech weźmie swój krzyż. Krzyż jest naszą nadzieją, zadośćuczynimy za winy przodków, a ofiara nigdy nie jest daremna. Przyjdą po nas inni, a ta ziemia przesiąknięta krwią i łzami odrodzi się do nowego życia. Wierzę, że Polska będzie, a jaka będzie, od każdego z nas zależy. Bierzmy więc w nasze ręce codzienny trud, budujmy to, co stawia przed nami życie, z myślą, że z każdego czynu i słowa zdamy sprawę przed Bogiem. Polsko, ojczyzno moja, kocham Cię i dla Ciebie poświęcam życie. Niech rozwija się wspaniała wszak to Królestwo Maryi. Amen.
Amen. Może przerwę zrobimy.
Jak chcesz, co mi to ma znaczyć?
To na razie Bóg zapłać za ten fragment, tak właśnie
Puść to, jak to wygląda.
zaraz, zaraz zobaczymy. Tak bogate, jak się widzi ze szczytu, rozmaite szczegóły. Prawda? Tak w tych wierszach jest. Tyle treści. Bóg zapłać.
Tyle treści.